Siemaneczko ludzie, z tej strony Price i to jest y, pierwszy odcinek naszej nowej serii. Y, nie wiem jeszcze jak się nazywa i może coś kiedyś wymyślę, ale powiem wam tyle, że dzisiaj ze mną jest Olik
Siemano, ludziska.
oraz Sewo.
Siema, siema.
Ten co teraz dupę nam wypina, dobra. Y, no i co? No i to jest taki, taka, taka będzie to seria survival pełna.
No w trójeczkę.
I jak zapowiadałem właśnie z okazji tysiąca widzów, zaczynamy tą serię. No i co?
Ja już sobie uzbierałem troszkę drewna.
Ja sobie też pozbieram coś.
Komuś tak tam... Dobra, to ja sobie porobię narzędzia.
Grzyba w ręku, kto mi wrzucił?
What's up, ktoś wszedł na serwer.
No cholera. <laughs>
Dobra, uciekamy, bo nas jeszcze bajśnie.
Być może to admin, <laughs> więc chodźcie.
Ej, może robimy ten, e, znowu robimy domek jakby w dżungli gdzieś przy wodzie, szukamy nowej dżungli. Czy...
Nie wiem, możemy, możemy.
Dobra, pierwsze co to uciekamy.
A na początku, ej, muszę tutaj pokopać ziemi, bo chcę kobla. O.
No dobra.
I tak sorry, mogę coś troszeczkę, wiecie, tak, tak dziwnie mówić, ale jem. Kanapeczkę z rzodkieweczką. <clears throat> Fuck ja.
Mego.
Dobra, Olik, chodź.
Ale ja kopię cobblestone'a.
No to sobie nie kop teraz.
Wolisz drewniane czy yy, te kamienne narzędzia?
Jak zauważycie, wgrałem sobie y, Rei's Minimapa.
Drewniane.
Chyba praktycznie każdy z nas ma.
Ja też ładnie sobie pytam. No, ciekawe czy plecak działa na multi.
Oczywiście.
No nie, śnieżny, fuck. Mm.
Yy, zwierzaki trzeba szukać. Dobra, zaraz to powykopię.
Gdzie, <clears throat> gdzie wy jesteście?
Ja w rowie.
Ja czekam na Olika.
Yy, bez, bez złych skojarzeń, widzowie. Jak co, Sewo nie ma konta na YouTubie. Gdzie idziemy?
Mam konto, tylko że nie mam filmików.
A, filmiki.
No właśnie.
Chodźmy, ja bym zwierzę... Ej, stójcie! Na narzędzia chcecie jakieś?
No, rób.
Ja sobie wydarzę.
Jezu, głupi deszcz.
No, właśnie.
Dobra, każdemu dam na pewno po trzy miecze.
Fuck, się ciemno robi. No i widzicie.
Masz, ty.
Nikt nie chce, żebyśmy kręcili, pewnie. Dlatego deszcz pada.
Masz.
Dobra, idziemy, uciekamy, chodźcie.
O, mam inventory fix. No właśnie, zapomniałem, że też...
Tak, tyle, tyle zobacz, że jeszcze, że mamy noc, nie? Już prawie.
Dobra, damy radę. To się gdzieś skryjemy w ziemi.
Zmierzch, jak to się mówi.
Ja?
Bogu.
Tak. Nie wiem dlaczego u mnie widzowie jakieś filmy będą po piętnaście, bo raz chciałem wrzucić dwadzieścia dwie minuty i jakoś nie umiałem, więc wybaczcie.
Zapraszam, zapraszam.
U Price'a tam też będą wrzucane
E?
Dobra.
filmy, to my będziemy się jakoś zgadywać razem, co nie Price'u kiedy wrzuca, żeby to było jakoś.
No dobra.
Tam nikogo nie ma, e, tam nic nie ma. Chodźcie tu na dół.
Ta, ma ktoś z nas pochodnie?
Nie, ale ja, żelazo jest, to ja wykopię.
Aha, dobra, spoko.
Dobra, tu jest czysto.
Okej.
Ty, stój tak, stój. Sewo, podejdź tutaj tak. No, tutaj, tutaj o. Tak fajnie jesteś zbugowany. A nie, już dobra, nie.
O, nice. Cztery, albo pięć może nawet będzie.
Dobra, to ja tam schodzę na dół. Proszę nie...
O, pięć.
Jezus, lawa. Dobra, dobra, przeszedłem. Uff.
Me too, soldier. A i oczywiście potworki są, nie?
Dobra, ja po swojemu. Jadę.
O, creepuś.
O, jak ty żeś go zobaczył? Czekajcie. Ja mam telefonik, ale nie będę odbierać.
O Jezu, komuś znowu. No właśnie, dlatego tak teraz pierdziałem.
No, ktoś do mnie dzwonił, ale nie mogę teraz odebrać. Ej, synuś, jakbyś mnie zepchnął.
Wow. Jaki cave. Dobra, macie pochodnie? Nie, nie ma węgla, szlak.
Olik, masz kilofy?
Dobra. Rozglądać się za węglem.
Chodźcie tu. Price'u, wyłącz ten telefon, proszę cię.
Co mam włączyć?
Telefon.
Telefon.
Bo tu pierdzi. Zrobię każdemu po najwyżej kamiennym.
Olik skomentował.
Wiesz co, bo...
No.
Jest, mam węgiel, chodźcie. I żelazo, chodźcie.
Dobra, stój. Masz Price'u kilof, a ty czekaj.
Czekaj, coś muszę zobaczyć, czy... Nie, to jest inny numer.
Też masz. No i fuck!
Dobra.
O, dobra.
Ktoś do mnie dzwonił z...
Jezu, jak co to jedzenie trzeba ludzie znaleźć.
Ja mam grzyba!
No. Ja.
Chłopaki!
Dobra, chodź Price'u za mną. O, jest, węgiel mam. I żelazo. Chodź Price'u tu do mnie.
Ale ja cię nie widzę, nic, kompletnie.
Ja zeszłem na dół. Tutaj też...
No ale ja tu nawet nie widzę, jak to jest zejście na dół. Bo to jest nie, niezła dziura.
Nie. Nie widzisz napisów.
No to jest niezła dziura na dół. Tam mam sewę. A gdzie ty jesteś? Bo mam taki ekran powalony, że wiesz.
A nie ma.
O, tu jest tak, nie wiem.
Ej, tutaj, tu, ej, za tobą. Ej, tu.
Where? Nie widzę cię nic.
Tutaj.
Czekaj.
Rajsu, spójrz dla ciebie.
Czekaj, czekaj. To tutaj dobrze? Nie, to nie tu.
Ej, wiecie, że złoto znalazłem i redstone'a?
Miło, czekaj. A, dobra, tu jest zejście.
O, ostro, nie?
Aha, tu jest zombies.
Rajsu, spadłeś.
No bo ty chyba jesteś na dole, nie?
Nie, u góry.
Oh my godness.
Ja ci mówię.
Dobra, widzę cię.
O. Dobra, chodź za mną.
Nice.
Tu jest ostro.
Kurde, czekajcie na mnie.
Ja tak tymczasowo będę cisnął na tym... Na, na... jak to się nazywa, Boże siły.
Dobra, gdzie wy żeście zeszli?
Tutaj, gdzie miałeś ten taki strumień wody.
Dobra, Price'u, zostań tu, a ja najwyżej...
O, dobra.
Ja, fajnie mam pochodnie, weź.
Siema.
Nic nie ma, cztery pochodnie.
Masz, ej. Masz. Olik.
Osobisty?
Dobra, ja mam osiem pochodni, fajnie.
Siuble, tu jest kanionów, tu jest jeden.
A, tyle, że chłopaki, pierwszy dzień, pierwszy odcinek, a my już bierzemy...
Eee...
Jesteśmy w kopalni. Pomysł Sewy.
Creeper.
No nie, ja nic przeciwko temu...
Je!
Ja nic przeciwko temu nie mam, ale yy, nie wiem, czy to się ludziom będzie podobać.
Eee. Ekstra.
Wyszedł ten koleś? Wyszedł ten koleś.
Chodź tu sobą mnie ochraniaj troszkę. Ja nie chcę ludzie tu ginąć.
Mhm, trzy serduszka, I like it.
Ja też właśnie. Zaraz będzie stąd trzeba wyjść. Jak będzie dzień. Przecież to sensu ludziska nie ma.
A, fuck! Przepraszam.
Kurde, półtorej serduszka. Ups.
Teraz we mnie wali. Fuck you. Fuck you, fuck you. Dobra. Wypad, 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 wypad.
Dobra. Race minimap. E, dead point. <laughs> Co ustawię.
No.
Co specjalnie.
O shit.
Żeby wiedzieć, gdzie umarłem.
Też bym...
Tylko że to na multi nie działa.
Nie działa dead point?
Ups.
Działa chyba.
Też pomogę ci kopać.
Ej, czekajcie.
Ty wiesz, gdzie jesteśmy?
Czekaj, ja muszę ogarnąć, jak tu mam iść. Dobra, tu.
Dzięki Prestu za żwir. I like żwir.
Spoko.
Jakie przypały, to jest normalnie już złoto. Wychodzimy Price'u stąd.
Czekaj, ja mam crafting to Toybela.
No, mamy wystarczająco żelaza, więc wyjdźcie.
Aha, dobra.
Jeszcze jedno drewno. Yy, ja drewno. No drewno.
Drewno, no, dokładnie, dokładnie.
No. Drewno w kopalni. Chodź Price'u tu. Price, możesz tu. O, dzięki.
Czekajcie, gdzie wy byliście?
Jeszcze tym... Jeszcze kamiennym kopię, wybaczcie, ale... Chcę go zużyć.
No ja też jeszcze kamienny.
Drewnianym ja. Jezu, jaki fail dzisiaj. Price'u, jest nie.
Eee, tędy, nie? O, fuck, zapomniałem, że speeda nie mam, ja pierdzielę.
Dawaj tu. Ja, ja teraz na shifcie wszędzie chodzę. Czekaj, jeszcze jedno wyżej. Tutaj chyba.
Oli, yy, Sewo, oddal mikro. Od twarzy.
Właśnie.
Słuchaj.
Sorry.
Chodź, Price'uś.
No i jesteśmy gites.
A idę.
Teraz pojedynczo, pojedynczo.
Czekaj. Stój!
O ty, rotten fishe, jak to mówią nasi koledzy.
Dwa.
Dawaj jednego, dawaj jednego, ja już padam.
Jak wyjdziecie, to podajcie kordy.
Co chcesz? Ja też umrę.
No bij go.
Raczej.
Chodź.
Ja nagrywam. No.
No, nagrywa.
Jest. Nagrywa, nagrywa.
Panie Dawidzie, on nagrywa.
No. Klipy! No.
Lol. Daleko byłem, ale... A, pająk, fuck.
Wiem, że jak co, to...
Czekaj sobie teraz yy, Brainersa.
Dobra. Kordy podaj, jak co.
Ko o, chyba się nawet y, ten...
O, jest sewo. Jest sewo! Co to? Widzieliśmy cię. Za.
Dasz mi rotten flesza.
Okej.
Ja mam i tak mało życia, kurde. Ludzie masz.
Jednego.
Masz.
Znaczy nie o to chodzi o życie, ale chodzi o żarcie, nie?
Dobra.
Ja żarcie mam zero i półtorej serduszka.
Chodźcie. No nie. Kurde.
Chodźcie, chodźcie.
Eee, czekajcie. Mopki.
No.
Piszcie mi w komentarzach, ludzie, czy chcecie mieć let's playa z single playera.
A no właśnie też. Też byś mógł.
Czy wolicie, żebyśmy tutaj razem kontynuowali przygodę. Oraz za nie zapomnijcie o lajkowaniu.
No. Ja też tam będę wystawiał filmy, Price'u też. Tylko nie wiadomo w jakim czasie.
Jezus, ile tu mobów. Ratunku. Kurde.
Ja tam nie wiem. Jeszcze. Co ty robisz, sadzonka brzozy?
A, lali się, szkoda.
Price'u za tobą.
To ubij go.
Ja mam most. On i tak na ciebie idzie.
No to ubij go. Wolę chodzić jakoś na F jeden. O, fajnie, nice.
Ała. Ja umrę.
Nawet nie, nawet nie zauważyłem, z zombiaka mi hełm wypadł żelazny. Nice.
Ludzie, pół serduszka. Zwierzaki.
X, o shit, mapa mi się nie wczytała.
No może idziemy... Nie, dobra, nie, to jest głupi pomysł.
Mi się mapa nie wczytała, ale się powoli wczytuje.
Szkielet.
Dobra, dobra, bieg...
Weź go dziak.
No biegnij.
Weź go dziaknij. Bo ja kurde.
Kurde, mam pięć serduszek.
No pięć, ja mam pół.
Dobra, schodzimy po, na, pod ziemię. Szybko, złazimy, złazimy.
No. Dobra, zobaczcie, gdzie? Tutaj chodźcie.
Hmm?
Tutaj wjazd. Gdzie ja?
Ej, Oli, gdzie nie idzie?
Tak.
Teraz mi to mówisz.
Dobra, idziemy dalej.
O, kura, kura, kura. Słyszę kurę. Czy tam kaczkę, jak to woli mówić.
<laughs> Jest, dobrze.
Ja.
Jest.
Pingwin.
Jest kolejna, chodź Price'u.
Ja też chcę jeść. Super.
Tutaj, bierz.
Ludzie, dawajcie mnie.
Czekaj, bo ja mam niewczytany świat.
Szkielet! Szkielet!
No, daj mi żeś go walnąć. No, odejdź.
<laughs> Opa! Jedno serduszko.
Szkielet!
I szkielet, dobra. No nie!
Dwa szkielety, lol. Fuck. Ja też zaraz padam. Pomóżcie.
O, jest, mam death pointa.
Ja, ja już. Działa ci. Dobra.
A.
Czekaj. Teraz mi Oli go słania, ja sobie piecyk zrobię, przetopię, żarcie w pierwszej kolejności.
Czek czek
Ja do dwa craftingi, ja też sobie piecyk zrobię.
Czekajcie tam na mnie.
A nie, nigdzie się sobie nie wybieramy.
Nie no, to jest bardziej opłacalne.
Dasz mi też jedzenie, Rajsu. Ja jedenaście żelaza przetapiam.
No.
Jest polana! Pięknie.
To ja ci walnę jeszcze dziewięć mojego. O, nice. Będą owce.
Ja owce to w dupie mam, szczerze.
A panowie tak w ogóle to gdzie się budujemy?
Mm, I don't know.
Ja tam wiesz, mi by, mi by się nawet spodobało, wiesz, tą pod ziemią, ale możemy sobie zrobić gdzie wy chcecie mi to. Ale żeby nam... Nie no, pod ziemią też by było dobre. Jak pamiętasz, jak robiliśmy sewo, drzewa byśmy posiali na łące gdzieś i byśmy znowu sobie potem tego zrobili. E, jak to się nazywało? E, tą bazę, co kiedyś zrobiliśmy. Price'a nie było wtedy.
No fuck.
Ja sobie zrobię żelazny kilof. Ojej, teraz mnie zlagowało. Jak mnie już to wkurza.
Cooked chicken!
To pogadam. Dasz mi...
Ja mam cooked chicken!
Ile masz?
Dwa.
O. Od ilu się regeneruje?
Chyba od fulla.
Fuck.
Od dziewięciu i pół.
No to prawie od fulla.
Od dziewięciu i pół.
Nie, to czyli dupa. Mi czterech brakuje. Ja zbiorę price'u twojego craftinga, ci go dam potem.
Dobra.
Ale do was pędzę już tylko sto pięć kratek.
Jest krowa, jest krowa. Co to jest tutaj?
Ja na razie czekam na to żelazo.
Ej, skąd ja mam tutaj kobla, dirta, jakieś żarcie, kilofy?
Ode mnie.
Lilie wodne też?
Czekaj Sewo, stój tu, ej, stój tu, chodź. Po, pozabieraj. Kurde, z Minecrafta mnie wyrzuciło. Ale jazda.
Co dołączaj?
Jest frapsa w ogóle. Zaraz.
Sprawca. No dobra, jest żarcie. Ale znowu ten cholerny deszcz. Nie wiem, czy znowu, czy dalej. Się zamyśliłem w pewnym momencie.
Kurde, jest skraszowało mnie. Nie wiem dlaczego. Byleby te itemy były, bo się wkurzę jak nie będzie.
Hmm, jakiś Krzysiu dołączył.
Jest! Wybaczcie ludziska za mojego crasha w Minecrafcie, ale się bałem, że już itemy straciłem znowu, jak na jednym głupim serwerze. Nie wiem dlaczego crash. Ej, przetapiać już te pięć żelaz, czy je wziąć do ręki?
Nie, bierz je do ręki i ucieka uciekamy.
Bo nie chcę się czekać.
Ja poszedłem na tą polanę ciskać zwierzęta moim promieczem.
Pierwszy jem! Pierwszy jem!
Tak, mięsny jeż, wiem.
Jest, mogę biegać. Dawaj, znowu tego kuciaka. Idziemy.
Ja mam dwa kuciaki, trzy wołowinki i dwa pork chopa.
Polkciapa.
To trzeba je usmażyć.
Ej, świnie! <laughs>
Co za noob.
Bekon. <laughs> Bekon.
Nie, nie umiem, nie umiem świni udawać.
Nie we mnie sobą, pół serduszka mam.
O, gdzie... Dobra, to dawaj Price'u całe jedzenie Olikowi.
Pa, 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 pa! Dobra.
Jaki <laughs> kurczak! Dobra, dajcie mi jedzenie, ja je przepalę.
No już wam tu wyrzuciłem.
Jeszcze.
Olik.
O, dziękuję.
Dobra.
Jeszcze chyba tu brakuje. O, inwentory Twix, korzystam też. O, dzięki Price'u.
No to...
Bóg ci to wdzięcznie wynagrodzi. Ja to w ogóle
Ach, dziękuję.
będzie się regenerowało? Jest! Dobra, chodźcie może pościnamy sobie tego ciemnego drzewa trochę. Bo ono jest ładne.
No, troszeczkę.
Ono jest ładne dość.
Czekajcie.
Mi się chyba najbardziej podoba. I te jeszcze te białe tam jest.
Szczerze mówiąc, widzowie, nie wiem, jeśli by wyszedł jakiś Yogbox jeden kropka dwa, jakiś pięć, to nagrywać? Jak co, to tam napiszcie, albo powiedzcie.
Dobra, cooked pork chop wziąłem.
Dobra, regeneruję się. Jak ja zawsze nie lubię grać na początku w Mina, na tym, na, na multi, ponieważ tylko tego nie ma jedzenia w ogóle. A potem masz tyle jedzenia, że... Pamiętasz, Sewo, jak na tym <laughs> nasze chodzenie po pszenicy. <laughs>
Nie wiem, nie było mnie. Nic.
No nie było. Ale jakbyś był, to by ja.
A co, byście ludziom wchodzili do domu i po pszenicy żeście nie chodzili?
Ja.
Tak.
Trollowanie w waszym stylu.
No.
Dokładnie.
Przez...
Jest! Stało.
Dobra, koniec ścinania, Sefcio. Kurczaczka jeszcze wezmę. Pa, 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 pa!
Co za... l... Nieważne.
Lol, dobra, chodźcie dalej.
Do, ej, te porkchopy trzeba popalić.
No.
No dobra, za chwilę przepalisz sobie.
Dobra, bierz za chwilę, bierz je i uciekamy. Mamy ty, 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 trzcinę?
Widziałem ją na brzegu.
Mhm. Ja, ja też ją tutaj widzę.
Wiesz, gdzie ją widzę, Sewo? Widzę kurczaka, będę już zabijał całe zwierzaki, które są po drodze.
Aha.
Jest! Jeden ten. Nie ma tak kopać dirt mieczem.
Dobra, może się tutaj osadzimy. Co wy na to?
Ale to znaczy...
Czekajcie! Świnia.
W tej górze... Co ty, w tej górze czy co?
Nie, nie tutaj, tutaj na polance.
O, ktoś dzwoni do telefonu.
No mo. No ale nie wiem, znaczy nie no. To jest survival, także może nas ktoś okraść, nie?
Znowu mama idzie. No.
No, ej, tam ile osób tutaj gra, weź.
A może w tej przed nami?
Ja pierdzielę, świat mi się tu nie wczyta normalnie. Nie wiem dlaczego, coś mi net tak aż tak słabo chodzi. Muszę tu podejść, niech mi się wczyta.
Widzicie? Ja sobie na fajny full żeby było wam ładniej. Ej, hmm. Ej, zobaczcie tą górę przed nami po prawej.
Tutaj cave'ik z lawą.
Co? Nie. Ej.
Tutaj możemy sobie walnąć, ładnie tu jest. Nie no dobra,
Ale...
Gdzie ty?
już nieładnie.
Jeszcze, że ładnie.
Gdzie ty być?
Zobacz tam.
Tutaj, tutaj, ja myślę...
Ej, na wprost, w tej górze.
Chodź, tu jest fajna górka.
Właśnie też mówię.
Tyle, że ja mam niewczytany świat i tego nie widzę. Bo mam...
To wejdź, wyjdź, wejdź, nic ci nie stanie. Chyba widzowie ci to nie zrobią.
Nie no, jak, jak będę biec, to mi się wczytuje jednocześnie bardzo szybko, tyle że wiecie. Taki net to...
To dobra, to ty kosi nasionka, ja pójdę po tą. Przy okazji, po węgiel.
No dobra.
To ty tam kogoś.
Nie wiem. Chyba nie wychodzę. Olik, poprowadź tutaj, w tej górce chcecie?
No, można by.
No, coś takiego.
Okej.
No, coś takiego.
Dobra.
Ja nie. Potem.
To już nagrywamy jakiś spory czas. Więc po prostu na tym miejscu się dzisiaj zatrzymamy i dalszą część naszych przygód zobaczycie w następnym odcinku.
No.
I oczywiście polecajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, mówcie, czy to się naprawdę, czy to się opłaca robić.
Znając życie u mnie na tym od...
Ale nie przerywaj mi.
Ale jedno jedno powiem, znając życie u mnie tu nie będzie końca odcinka, tylko gdzie indziej, bo będę musiał to zrobić, zrenderować w jakimś krótszym czasie, więc sorry. Ale i tak będziemy nakręcać, co nie panowie?
No okej. Okay. A teraz ja coś dodam.
No.
Lajkujcie, jeśli wam się podoba na multi. Yy, oczywiście też lajkujcie, jeśli wam, jeśli chcecie, żeby był single. I swoją opinię, czy wolicie, żebym ja grał na singlu, yy, czy na multi, wyraźcie w komentarzach.
No.
I tyle ode mnie. Cześć!
Na razie.
Na razie.